Hej, hej, hej! Witam, witam was wszystkich, moi mili. Witam was bardzo serdecznie z tej strony. Oczywiście ponownie Caldern, wracamy do naszych przygód <clears throat> z komandorem Shepardem. I tak, pozwoliłem sobie wrócić na statek, jak zapewne widzicie. Będziemy ruszali sobie wykonać chyba ostatnie zadanko poboczne, które nam się aktywowało w windzie, gdy jechaliśmy na Cytadelię. <clears throat> Zakładnik, wejdź na pokład frachtowca, ok. System Farinata, przepraszam. Gromady Hades Gamma, ok. <clears throat> I potem, po wykonaniu tego zadania, prawdopodobnie ruszymy na Virmir w końcu. Hades Gamma jest tu. Farinata, ok. No to lecimy. <clears throat> Dobra, jesteśmy. Na początek szybko przeszukajmy właśnie pasy asteroid. Metal lekki. Sprawdźmy sobie tą planetkę. Pusto. Teraz ta. Badanie. Dysk z danymi Protean. Okej. Pierwiastek ziem rzadkich. Okej. Sprawdzamy jeszcze ten pas asteroidy do końca. Pusto. Okej. MSV Ontario. Sprawdźmy, kto uprowadził lecących nim Lecące nim osoby. <clears throat> Weźmiemy Liarę oraz Garusa. Zaakceptuj. Wolfranowe mam załadowane, sobie zmienimy na fragmentujące. Dokładnie tak. No, radar nam pokazuje, że ewidentnie ktoś tu na nas czeka. No, Shepard, odejdź od tej ścianki.
Intruders! Kill the hostage!
Biotyczny terrorysta. Musimy ich szybko wyeliminować. Mamy na to ograniczony czas oczywiście. Garus, strzelaj, strzelaj do niego. Albo do niej. Okej, ładnie.
Perimeter clear.
Tu wszędzie pusto, prawdopodobnie tu.
See how it is? You write letters and everyone ignores you. Force is the only thing people appreciate. So how about if I kill Chairman Burns and finish this charade?
Please, I was trying to help you people.
Let's not do anything we're all going to regret.
Why not? What have we got to lose? Since the chairman here decided that we didn't get reparations, we've got nothing left to live for.
But I've changed my mind. Seeing you all, it's clear that you all deserve...
You had your chance. Some L2s are nearly crippled from side effects of the implants, but you voted against reparations.
Think about this. Burns is the one man who can help you.
Yes, if you release me, I can take another look at the reparations request.
What, we're supposed to trust you? Sure, you promise us freedom and say everything will be fine, but as soon as we surrender, you'll double-cross us.
I'm not promising to let you go. All I'm saying is that Burns will take another look. Right, Burns?
Absolutely. I had no idea that the L2 biotics were this desperate. If I'd known. The reparations will come. For whatever it's worth, I promise that.
You're right. I don't want to die. Maybe something will happen this time. We surrender.
Mądra decyzja.
Thank you, Commander. I thought I was dead when they took me. I'll see to it that the reparations discussion is reopened. I didn't know they were so desperate.
A Fifth Fleet cruiser will be by shortly to pick you and the prisoners up.
Okej, idealista plus 8. Wszystkich uratowaliśmy, nie licząc tych, których zabiliśmy wcześniej. Ajajajajajajajaj. Okej, udało się. Same poziomy ósme. Kurde, a ja bym chciał zdobywać poziomy <clears throat> dziewiąte już przeważnie. Brakuje mi nanosmarów do idealnej broni. Średni pancerz człowiek, pistolet, żądło 8. Okej. Zobaczmy, czy dla Liary nie mamy jakiegoś nowego pancerza. Ono może używać ludzkich pancerzy, ale tylko lekkich. Nie mamy nic. Okej. Jeszcze jedno pomieszczenie. Jest! Nanosmary w końcu. Moje życzenia się ziściły. Od razu, od razu, od razu. Przebuduję sobie broń. WI bojowe 15% maksymalnej celności. Nanosmary 5% do obrażeń, 20% redukcji ciepła. Uwielbiam to. I tu mamy 21 do stabilności broni. 15% do maksymalnej celności. WI bojowe. O, w ten sposób. Teraz będzie się działo. <clears throat> Nanosmary to najlepsze z możliwych modyfikacji do karabinów, do broni ogólnie. Tyle wam mogę powiedzieć. W połączeniu z WI bojową, bądź też ze stabilizatorem chociażby. No to są dobre połączenia właśnie. Wracamy na Normandię w takim wypadku. I co? Kierunek chyba Virmir. Tak mi się wydaje. Chyba że admirał Hackett nie będzie miał dla nas kolejnego zadania.
Message coming in. Patching it through.
Thank you for dealing with the hostage situation, Commander.
A, tylko podziękowanie.
Chairman Burns was quite impressed by the way you resolved the situation peacefully. Your assistance above and beyond the formal duties has been noted, Commander. Fifth Fleet out.
Okej, na szczęście tylko podziękowania.
W takim wypadku, tak jak mówiłem, nie pozostaje nam nic innego, jak ruszać na Virmir. Przedostatnia fabularna planeta. Oczywiście na początek szybkie badanie pozostałych planet w tym układzie. Chociaż mogły być już przebadane przez kogoś innego. Nie zdziwiłbym się. <clears throat> Nie ma żadnych planet do badania. W takim wypadku lądujemy. Kogo by tu zabrać? Kogo, kogo, kogo? Nie ma znaczenia większego. Zabierzemy sobie Wrexa i Tali.
Commander, I'm reading a signal. Must be our Salarian infiltration team.
Check out those defense towers.
Drop the Mako. We'll go in hot and take them out.
I'll get you in underneath their radar, Commander.
A, piękny zrzut. Uwielbiam te
We've got a clean drop, Commander.
scenki.
Stay out of range and continue evasive maneuvers until I bring those AA towers down.
I know the drill. Meet you at the camp once those towers are offline. Joker out.
Okej. Dodajmy poziom. Wrex strzelby, odkształcenie. Do strzelb ci dodajmy. Rzeź będzie ulepszona przynajmniej. Oraz Tali, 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 Tali. Deszyfracja elektronika ci niepotrzebna, no to do pistoletów. Ale ja chciałem sprawdzić pancerze dla was, <clears throat> ale widzę, że nie macie żadnych ciekawych, więc szybko, szybko ruszamy. Radar pokazuje, że przed nami prawdopodobnie, <laughs> nieprawdopodobnie, tylko na pewno są przeciwnicy. Sondy getów. Jedna mniej. O, kolejna.
Gdzieś tu, o, jest. Trzecia z głowy. Jedziemy dalej. Starajmy się nie rozjeżdżać tych krabopodobnych stworzeń. Na razie postrzelamy sobie z głównego działa, bo czemu i nie. O, pięknie. Jestem ciekaw, ile mi brakuje do poziomu. Jeszcze trochę. Ale 50 wbijemy na pewno. I z tego się cieszę. Wow, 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 wow. Też mam coś mocnego. Nawet mocniejszego niż ty miałeś. Uff. Aj, i tu sondy, ale nas klepią. Tędy chyba, co nie? Nie ma innej ścieżki. Tak mi się wydaje. Mhm. O, dojeżdżamy do pierwszej placówki. Silnie strzeżonej oczywiście. Dobra, oczywiście wysiądziemy i przeszukamy. Tu walczymy z getami, prawda? Nanosmary. Teraz będziemy co chwilę nanosmary zdobywali. Weź wszystko. Amunicję zmienimy na wolframową oczywiście. Na chwilkę zerknę na expander. Minus 10% do absorpcji ciepła, 20% do obrażeń. Nice, ale podaruję sobie. <clears throat> O, właśnie tak. Feel the power. Najpierw sobie zbadamy szafkę z bronią. Nic ciekawego. Na sprzedaż.
Ale padacie jak muchy. Ładnie. Kolejna. O kurde, tutaj będzie trudno się do niej dostać. I się nie uda. Trudno, użyjemy sobie Omni żelu. Te przedmioty sobie właśnie zmienimy w Omni żel, który zużyliśmy na otwarcie tej skrzynki. Oprócz tego nic nie ma. Ok. Wracamy do Mako w takim wypadku. I ruszamy dalej. To jeszcze nie tu są wieżyczki, które musimy wyłączyć. Obóz Salaria. No jeszcze kawałek mamy do tego obozu. O, przed nami coś większego. Kolos. Przegrzało się. Okej. No całkiem sporo doświadczenia. A, i pancerniki, no to zbliżamy się coraz niebezpieczniej. Za chwilę nam nawet level wskoczy, na pewno raczej. Wskoczy nam. No tu mamy... Pojedziemy sobie prawą stroną. O kurde, ale wjechałem. Kurde, tarczy już praktycznie nie mamy. I dlatego trzeba... O, ostrożnie. Niebywale wolno nam się ładuje. Jest, dobra.
Szybko level dodajmy. Karabiny snajperskie. Wrexowi dalej strzelbę, a Tali pistolety. Tak, moglibyśmy wrócić do tej drugiej odnogi i się rozprawić z pozostałymi. I raczej na pewno to zrobimy, ponieważ <clears throat> doświadczenie piechotą nie chodzi. Okej, kolejny kolos z głowy. Jeszcze mamy jednego geta prawdopodobnie tam. A nie, to jest pancernik. No. I teraz spokojnie możemy ruszać dalej. Jest pierwsze działo. Ale już do nas strzelają.
There's the artillery, Shepard.
Nie mamy w ogóle tarcz w Mako. Jesteśmy podatni na ich wszelkie ataki. No cóż. A, użyłem naprawy. No dobra, niech będzie. O tak. Podczas naprawy jesteśmy bezbronni w Mako. Nie możemy w ogóle się ruszać, strzelać, tylko rozglądać się.
That's a big gun. Hope we can find the off button.
A, zdychać. Uff. Wrex, nie strasz mnie tak. Dobra, wszyscy chyba. Pozbędziemy się teraz tych dział. Oczywiście najpierw przeszukamy szafeczki.
I'm reading that the grid is down, Commander. On approach to the Salarian base now.
No, to chyba byłoby na tyle.
Out.
Ready to go, Shepard.
Normandia ma teraz wolne podejście do lądowania.
Jest nasz Mako. Ciekawe, czy się tarcze tak troszkę się zregenerowały. A jest Normandia, śliczna nasza. Co to było? Co to było? Uciekamy. Bo będą bili. <laughs> Okej. No, jeszcze musimy otworzyć sobie przejście. O, co sobie to szybko załatwimy i nie strzelać mi do mojego Mako. Zdychać. No. Smells good. Get z rożna. Żądło, pistolet Karpow. Wszystko na sprzedaż. W ogóle ile mamy gotówki? Weź wszystko. No, całkiem sporo. Na pewno dobijemy do maksymalnej ilości kredytów, jaką możemy przy sobie targać. No i już dobijamy zresztą do naszego maksimum.
That's it. Nothing between us and the Salarian camp now.
Będziemy musieli właśnie sprzedać, ale tam chyba w obozie Salarian był jakiś sprzedawca. Tak mi się wydaje. Ja, ruszamy. Ta Normandia mogła nam troszkę pomóc tutaj, ale wybaczymy Jokerowi to małe nieporozumienie. W Mako już tarcze są na poziomie połowy, ale i tak już nie będziemy z niego korzystali.
Commander, Normandy's touched down at the base, but it looks like we're grounded. The Salarian captain can explain when you get here.
Normandia jest uziemiona, ale nic nie szkodzi. I tak będziemy mieli tutaj troszkę rzeczy do załatwienia jeszcze.
There's the camp.
O, troszkę wpadło jeszcze doświadczenia i gotówki.
So what are we supposed to do now?
Stay put until we can come up with a plan.
Are you in charge here? What's the situation?
I'm Captain Kirrahe, 3rd Infiltration Regiment, STG. You and your crew have just landed in the middle of a hot zone. Every AA gun within 10 miles has been alerted to your presence.
What are we supposed to do in the meantime?
We stay put until the Council sends the reinforcements we requested.
We are the reinforcements.
What? You're all they sent? I told the Council to send a fleet.
Tak, każdy chciałby flotę.
We couldn't understand your transmission. They sent me to investigate.
That is a repetition of our task. I lost half my men investigating this place.
So what have you found?
Saren's base of operations. He set up a research facility here, but it's crawling with Geth and very well fortified.
Is he here? Have you seen him?
No, but his Geth are everywhere and we've intercepted some comms referring to Saren. This is his facility, there's no doubt about that.
What's Saren researching?
He's using the facility to breed an army of Krogan.
How is that possible?
Apparently, Saren has discovered a cure for the genophage.
No właśnie, i tutaj Wrex będzie... Będziemy musieli zapanować nad Wrexem.
What's so important about curing this genophage?
It was the solution to the Krogan problem.
We introduced the genophage to the Krogan population after the uprising, to quell their numbers. Without it, the Krogan will quickly overrun the galaxy. And these Krogan follow Saren.
The Geth are bad enough, but a Krogan army? He'd be almost unstoppable.
Exactly my thoughts. We must ensure that this facility and its secrets are destroyed.
Destroyed? I don't think so. Our people are dying. This cure can save them.
If that cure leaves this planet, the Krogan will become unstoppable. We can't make the same mistake again.
We are not a mistake.
No właśnie.
Is he going to be a problem? We already have enough angry Krogan to deal with.
He'll be fine. I'll talk to him.
I'd appreciate that, Commander. My men and I need to rethink our plan of attack. Can you give us some time?
Go ahead, Captain. I'll come back soon.
We won't be long, Commander. In the meantime, if you need any supplies, you can talk to Commander Rentola. He's in one of the tents nearby.
Okej, czyli musimy pogadać z <clears throat> Wrexem. Musimy sprzedać trochę
Looks like things are a bit of a mess.
Yeah.
śmieci.
I wouldn't be so worried if it wasn't for Wrex. He looks like he's gonna blow a gasket.
You think I should go talk to him?
No oczywiście, że tak.
It wouldn't hurt. Well, it might, actually. Just do it carefully.
I'll be careful, but be ready, just in case.
I'm always ready.
Okej, moi mili. Mam nadzieję, że wam odcinek się podobał. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i jak widzicie, zbliżamy się do końca. W następnym odcinku szturmujemy bazę Sarena.
I cóż, prawdopodobnie skończymy na tym Virmir. Tak więc do usłyszenia, moi mili, w następnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło i na razie, hej!